Cześć, z tej strony Nuli, siemaneczko, mordeczko. Po prostu nie wiedziałam, jak zacząć. Ogólnie brakuje mi kilku zadymiarzy, co już możecie wiedzieć, ale jest oferta... A, cieszy! Nie umiem tego przeczytać, jest to fajna oferta, jednak dla mnie dosyć droga. Mi gemy nie są teraz zbyt potrzebne. I ogólnie co na tym filmie zrobimy? Na tym filmie będziemy zrobili w ogóle coś magicznego. Pewnie sami nie wiecie co, bo zagramy. Nie no, po prostu spróbujemy sobie zagrać na Friendly Game'ie na dwóch najnowszych trybach Samotna Gwiazda oraz, jak się nie mylę, to jest tryb Eliminacja, ale najpierw musimy coś sprawdzić, bo to będą tacy pogromcy mitów jakby, ponieważ mówiłam wam o walce z bossem w pogromcach mitów, chyba że tego nie wrzuciłam, że możemy sobie zagrać z botami. Bezpieczeństwo to podstawa, walka z robotami i zobaczymy, czy ją też tak się tak zrobić. Zapraszamy sobie w tym przypadku zielonkę i nie działa. Wyjeżdżamy walkę z robotami, zapraszamy zielonkę i robimy utwórz. I mamy walkę z robotami. Tutaj teraz sobie zobaczymy, jak nam tutaj te osoby zapraszam. Przepraszam, jeśli was później powyrzucam. Drużyna jest pełna. Czyli pamiętajcie, że nie grajcie tak i zagrajcie ten tryb sami, bo cała gra wam się zlaguje. A ja nie wiem, czy w ogóle spróbujemy sobie tutaj zagrać jakąś fajną postacią. Film tak bezpłciowo rozpoczęłam, <laughs> bo weźmiemy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ej, i mamy boty, shit! Myślałam, że ten bóg działa tylko na tamten tryb, ale teraz działa, teraz wiem, że działa również tak i możemy przetestować, jakie nasze boty są dobre teraz w Brawl Stars. Ogólnie ostatnio grałam z takim botem, co był lepszy od zawodników i on wygrał całą grę na solo i w ogóle, wiecie, to był bot Frank. Naprawdę boty są teraz chyba lepsze od graczy, prawdę mówiąc. A tutaj wam trochę poopowiadam, bo ten odcinek zaczęłam też tak smutno, ale to jest oczywiście spowodowane tym, że ostatnio na moim kanale zrobiła się coraz mniejsza aktywność i coraz mniej osób mnie ogląda. Smucę się bardzo z tego powodu, dlatego że to wszystko jest spowodowane tym, że Mam bardzo dużo rzeczy na głowie, typu szkołę, no i nie mogę wam wrzucać filmów codziennie, co oczywiście powoduje to, że coraz mniej osób jest na moim kanale, ponieważ woli siedzieć na kanałach, które są filmy codziennie, a obiecałam wam takie filmy i niestety tej obietnicy w tym przypadku nie dotrzymałam, co jestem bardzo smutna i niezadowolona, ponieważ liczyłam w ogóle, że wiecie, nie wiem, będzie mój kanał po wakacjach mimo wszystko nie wymarnie, jednak zdało się to już nie pierwszy raz, ponieważ miałam troszkę kanałów na YouTubie i to niestety się nie zmieniło z kanału na kanał, z kanału na kanał jest identycznie. Ale dobra, chyba nie mam nic więcej do gadania, bo wiadomo, o co mi chodzi. Ogólnie spróbujemy sobie tutaj zrobić jak najwięcej fal tych robocików i zobaczymy, czy boty tak naprawdę są lepsze od graczy. Ha, ha, ha. <laughs> Dobra. Nie wiem, ponieważ nie wiem, który Star Power wziąłem na tego, bo to po prostu spróbuję się jakoś odnaleźć nawet na tym, jak to nie jest ten mój ukochany Star Power. Dobra, na razie nam dobrze idzie. Chyba ja mam 2 minuty 35 albo 54 zrobione na walce z bossem, więc WoW. Jak uda nam się to przebić, to normalnie teraz ostatecznie uważam, że boty są lepsze od graczy. Nie no, wybaczcie wszyscy. Ale fajny Star Powerek. Nie no, naprawdę. Tara ma kozackie Star Powery. No i już za chwilę okaże się, czy boty są tak naprawdę lepsze od graczy. Jakby to nazwać. Idzie na nas boss. Jak go pokonamy, to będzie luzik. Tutaj El Primo trochę pokozaczył. Ile ten boss ma HP? A nie za dużo. Tutaj zrzucamy mulcika i w ogóle będzie sfrizowany na wieki wieków. Ja postaram się od niego ucieknąć i żeby jak najmniej trafił w ten safe. Ej, mnie może... Teraz dopiero się orientation, że mnie może być nie słychać, bo tak cicho dzisiaj gadam. Nie wiem, co mi się stało, przepraszam. Wybaczcie. Dobra, mam cię frizować. Ta Tara, ten mała tarka jest super, normalnie. Szkoda, że nie ma jeszcze czegoś, że ją można leczyć. O, <laughs> ale ją tamten wziął. Rzuciłem mu tu, a nie, nie opylało się, prawdę mówiąc. Fala 18 idzie nam bardzo kozacko. Pamiętajcie, że jeśli gracie, to weźcie sobie El Primo, Tarę i Bo. Ogólnie to też jest łatwiej, bo my mamy na nich Star Powerki teraz. Nie gadajcie.
To może jednak ja jestem jednak taka dobra w tą grę. 4 minuty, WoW. Dobra, nie uda nam się, no niestety, a my tym akcentem po prostu mam dość. Remis, ogólnie nigdy tego nie wygracie, no niestety. A ja na tym filmie jeszcze bym chciała sobie po prostu z kimś zagrać film na nazwę po prostu zwykła gra. Zagramy sobie ze Stellą, moją znajomą, dobrą znajomą. I zagramy sobie z nią, może duo jak przyjmie. No niestety chyba nie gra i jej się zresetowało. Pewnie powiecie, ej, jaka ty jesteś bezczelna, nie zrobisz nam openingu tego Big Boxa. No będę bezczelna, bo ten Big Box jest zbierany na to, jak będę mogła mieć Star Power na Nicie, ponieważ do tego dążymy. I bardzo pozdrawiam, tutaj nie pamiętam już kanału, ale ja wam podam tą osobę, ona chyba jest w naszym klubie. Jak się nie ma, to ja będę bardzo smutna. Nie ma. Szukamy sobie, ja może znajdę tą osobę i powiem, o kogo mi chodzi. Filip, musimy cię przejąć. Albo dobra, będzie taka arenka z Filipkiem. Super. No i ja wam tego osobę znajdę. Jak nie znajdę, to po prostu powiem wam, jaki ma nick. <laughs> Są to takie znaczki. Tak, znaczki, tak. Znaczki. On ma 4000 pucharków, więc tutaj musimy troszkę spadnąć. O, jest teraz ode mnie lepszy. Jesteś znaczki, grasz znaczki. Siema, Eniu. No siema, siema. Kupić. No możesz. Przepraszam, że na przykład popełniłem jakieś błędy orto, ale to jest spowodowane tym, że jak do was gadam i próbuję nie gadać, jakbym była cała szalenie, tak jak teraz to brzmiało. Dobra, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, znaczki. Jestem w klanie Przyjaciele. Zapraszamy najbardziej 5 dni. Nie. Co? Co? Ale dobrze, butelka Power, pozdrawiam wszystkich was. A my tym akcentem skończymy film, bo trochę chyba na Filipa się nie doczekamy. Bye!
To my może poczekam może na... Dobra, o, Filip ma pam, jej! Pozdrowienia. Ja ogólnie nagram wam tylko jedną taką arenkę, ponieważ bym... Boże, jak to jest porąbane, jak gracie i nie możecie wyłączyć programu. Pami, bo to według mnie jest Kozak Team. Jedna osoba nas ogląda. Pozdrawiam cię bardzo, jak to widzisz. Bardzo, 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 bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Ojeju, ziewa mi się, ale ja nie lubię, jak mi się na filmie ziewa, bo wtedy wy się pewnie wkurzycie. Co ty, Julka, robisz na tych filmach? Co ty tylko ziewać potrafisz na tych filmach? No ja potrafię tylko ziewać, ogólnie ja się do tego przyznaję. Bardzo was przepraszam. A wiecie, co by mnie pocieszyło? Na zdrowie. Ogólnie polećmy sobie tam na nich i weźmiemy sobie te Power Cube z bosika. O nie, jako ten Poco mnie podleci, to ja normalnie się po prostu rozryczę. I to zrobił! Ale ja jestem opóźniona bardzo, nie? Ogólnie oni chyba będą próbowali pójść na te cuby po nim, po mnie. Będzie przykro mi bardzo. Wejdźmy sobie, po prostu wejdźmy sobie tam w tą Piper. O nie, nie możemy, nie uda się nam się. No i niestety może jeszcze mamy szansę. Znaczy niestety, sorka, sołka, bardzo wam sołkam was. Ogólnie ja tego bossa się próbuję rozwalić i na tą Piperkę se pójść. Ona tam podskoczy i Filip ją dojedzie. I pójdzie, jedyne co to nam Beast, B, Bass, Brawl, Best. No niestety wygraliśmy. Ja tym akcentem zakończę. My widzimy się w następnym. Bardzo was lowkam. Pa, pa.